V przed chwilą. Tak, i właśnie skompletowałam wszystkie mains. Zobaczcie sobie, ja mam tutaj All Research na Astro, Bassi, Pebble, Shelly, Sprout i V. I ja nigdy nie używałam V-Mode. Trochę mi się tutaj glitchuje, dlatego mój tak jakby buzia jest taka dziwna. No i mi się wydaje, że V będzie moją nową ulubioną osobą, więc dołączę do tej grupki i zobaczę, jak V działa. Okej, już idziemy do tego i biorę V Remote, bo ja nigdy nie używam V. To jest mój pierwszy raz, kiedy używam V Remote i Pink Ball, bo słyszałam, że ona nie jest taka dobra
Co takiego?
w tak jakby chodzenie. Ona jest trochę taka wolna, czekaj, zobaczę. Tak, ona nie jest dobra w chodzeniu. Okej, zaczynamy rundę. I słyszałam, że po połowach maszyny twój V-Remote jest tak jakby nie ma go po prostu. Okej, wszyscy mają dziwne trinkets. Ja jestem na razie to najbardziej pro. O, widzę dwie maszyny. Dobrze, pójdę do. Oj! Nie zauważyłam go. Okej, wezmę ten Speedy Speed. Okej, na razie źle gramy. O, próbuję zrobić tamtą maszynę, no Jezus. Czy mam po prostu kliknąć na ten V-Remote? Ktoś już robi tą maszynę, no to pójdę do tamtej maszyny. Albo nawet tutaj jest bliżej. O, okej. Czyli po prostu idziesz na tą maszynę. Czyli okej. Zrobię tą maszynę. Zobaczę, jak szybko robisz. A! O nie, chyba umrę. Pa, ludziska. Pa, Ja nie dam rady. Idę do innego serweru.
Żyjesz w CIA.
Okej, jestem w tym main only.
Muszę wiedzieć, kim jest ten człowiek.
A. Okej. Dziwne, ale okej. No to zobaczymy, kiedy pójdziemy, więc pa. Okej, jesteśmy już i właśnie tutaj osoby dołączają. No nie wiem, po prostu dołączę tutaj, I guess, nie wiem. Okej, idziemy.
Okej. Spróbujmy znowu to, okej? Widzę, że tutaj dużo osób ma V-Remote, więc to trochę źle, bo ja też chcę użyć mój V-Remote, bo ja zaczynam lubić V. Właśnie wszyscy tutaj prawie mają chyba V-Remote. Okej, idę do tamtej maszyny, I guess. O, trzeba sprawdzić. Mic check. Okej. Okej, zrobiłam tamtą maszynę. Gdzie jest jeszcze jest taka jedna maszyna? Właśnie idź zrób tamto. A nie, tutaj jest. Czekaj. Okej. Jak znowu, o mój Boże, jej skill check jest gigantyczny. Wow. Ale ona szybko maszyny robi. Wowzers. Skończę tą maszynę i pójdziemy do innego floor. Okej, już kończymy tego floor. Zobaczmy, co Dandy sprzeda. Serio, bandage. Dla nas mains to jest a medkit. No. Więc. O! O nie, mój V-Remote, byłam za późno. Daniec. Skończono, tutaj widzę ostatnią maszynę. Uwielbiam teraz V. Daj. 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 Nie chcesz dać swojej V. Okej. To jest znalazł bandage. Okej, tam się jedno. Chyba to już wszyscy byli? O, znaczy Shelly. No dobrze, zróbmy. Ja robię tamtą maszynę, ja robię tamtą maszynę, ja robię tamtą maszynę. Dobrze, ty zrób tamtą maszynę. Ja zrobię tą maszynę. Okej, jest. Udało mi się. Oh my god. Oh my god. Da. Okej, ja chciałam tylko tutaj napisać GTE. Na serio, Shelly, może lepiej zatrzymaj sobie ten speed boost dla kogoś innego. Ja nie potrzebuję, ja jestem wystarczająco szybka, ale mi wszystko jedno. Okej? Jej!
Okej, to ostatnie tutaj. O, Shelly. Ej, no Pebble, chodź, chodź, chodź szybko, Pebble. Oh my god. Okej, zobaczmy, co ten. Może dasz mi jakiś medkit, będziesz taki. <gasps> Bandage, taki medkit dla nas. Jej. Okej, daj mi ten. Ech, chcę zrobić tamtą maszynę. Jej. Mike check. Może lepiej się schowam. That nice. Ah, that not nice. Daj mi przejść. Dziękuję bardzo. Okej, ktoś robi tamtą maszynę. Ja mogę zrobić tą maszynę. Daj. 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 Jej! Okej, ja już tutaj zrobiłam ostatnią maszynę i dlatego już zrobiłam tak, żeby było trochę krócej, rozumiecie? No. O mój Boże, prawie na ostatniej sekundzie był tam. To. Okej, i robię tamtą maszynę. Middle, middle, middle. Okej, let's go. O, zrobię. O, i Cosmo. Okej, ja już tutaj kończę. GTE. Okej. Zostawię sobie mój mic check. To jest właśnie nowa mapa, podoba mi się bardzo. Okej, idziemy. Jej! Daj coś dobrego, daj coś dobrego. Dzięki, Dandy. Okej, daj mi emote something.
Nic na nich nie ma.
Aj. Okej. O, proszę, proszę, jeszcze zdążę. Nie! Prawie skończyłam. Idziemy. Jej. Jest okej, nie musicie mi nic zabierać, po prostu. Oh my god, ten Pebble mi uratował normalnie życie w Dandy's World. O wow. No chodź, Pebble. Okej, jesteś wszystko. To. Okej, i mic check. O, ja chyba najpierw zrobię tą maszynę. Uwielbiam Remote. To jest takie satysfakcjonujące.
Wiecie, o co mi chodzi? Jest bandage. Don't mind if I do. Okej, nikomu nie mówcie, ale wziąłem ten bandage, okej? Okej. Daj. Czy nie dasz? No dobrze, nie dasz. Okej, ja idę do elevator i zaraz skończę się, bo mogę też widzieć, ile te? Prawie, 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 prawie. Jest, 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 jest. Okej, idziemy, idziemy, idziemy. Zawsze mnie te pebble, ten. Coś dobrego może, Dandy? Okej, wezmę ten extraction, bo czemu nie? Ja lubię to. Okej, maszyna tutaj. Mogę. Wow. Okej. Tutaj jest gdzieś blisko masz... Tutaj jest maszyna, zrobię ją szybko. Ach. Sorki, nie ktoś tutaj jest i... O, ktoś już skończy maszynę. Idziemy, idziemy, idziemy. Nie mam stamina. Zrobię pauzę, jak ja będę w elevator. Astro mi dał stamina, więc to bardzo dobrze. O nie. <gasps> Nie. Jest, okej, to dobrze. Co? Nie wiem co, zrobię to po prostu. I coś dostałam dobrego? Pop, może być, lubię pop. Yeah, mic check. U, Astro, u, blackout. Ja muszę blackout. Zrobię tą maszynę szybko. O nie. Idę tędy. Okej, tutaj. Ja już kończę maszynę, kończę maszynę. O, widzę ostatnią maszynę.
W najciemniejszych zakamarkach miasta.
If you lose three hearts, will you not have?
Przestań, Nikoś tutaj nagrywa. Sorki, widzowie, po prostu Nikoś mówi po angielsku, bo nie umie po polsku. I skończyłam właśnie tutaj maszynę. Okej, wszyscy już tutaj przyszli, jest floor 10. Zobaczmy, co tutaj ma Dandy. Wezmę sobie to. Maszyna tutaj, maszyna tutaj, tutaj maszyna. Ja chcę tutaj więcej. O! Pebble! O, to jest źle. Teraz to będzie chaos straszny. Okej. Okej, kończę tutaj maszynę. Astro robi. O, tutaj jest jedna. A, jak chaośnie. Nie, tylko nie Pebble. Właśnie Astro zrobił tą maszynę. Nie. O, Pebble mi po prostu uratował mnie. Okej, nie miałam stanema, ale mogę tak zrobić. Hi, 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 ja mam dalej tak jakby. Dobrze.
Miałaś lepiej czasami.
Znaczy miałam bandage tak naprawdę.
What happened?
Okej. Okej. Okej, tutaj widzę ostatni. I boom. Okej. Nie są aż takie dobre te twisted, ale jest okej. Zrobię tą maszynę tutaj. Okej, to też kończymy maszynę. Ktoś bardzo wolno robi maszynę, ale mnie wszystko jedno. Zawsze tak mówię, ale zobaczmy, co da nam. Czekaj. Nic dobrego.
Nie kończyłem.
Okej, więc tak jakby. O, blot! Ja potrzebuję blota. A, nie.
Ale mieliśmy, tylko że Hela nie chciała. Powiedziała nie, nie gram.
Okej.
No a rano nie można obejrzeć?
Moja maszyna. Okej, posłuchajcie, ja już muszę tutaj iść, więc zużyłam wszystko.
A czego?
Bardziej w nocy.
No to przecież oglądali już z wujkiem widziałem.
Napiszę, że oto.
To jest dzisiaj czasami.
No nie, nie stukaj, bo już ten popsuty był.
Okej. Pa wszystkim, mam nadzieję, że wam się spodobało to. No ale pa.